Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Vlog dzisiaj <laughs> z przyczepy. Nie wytrzymałem i musiałem przyjść do przyczepy. Co będziemy robić? Będziemy sobie pomału coś tam naprawiać, jakieś tam pierdółki robić, no bo coś trzeba robić, wyjeżdżać nie można, jesteśmy uziemieni. Skleimy okno, wymienimy sobie okładziny w zaczepie, bo zamówiłem. Dzisiaj przyjechałem tutaj na chwilkę, tyle co się uda nagrać, to nagramy. Albo zrobimy z tego parę odcinków, parę vlogów, albo zdamy to w jednym. Pokażę wam, co zamówiłem i co mam i co mniej więcej będziemy robić. To z takich rzeczy, które zamówiłem teraz, to tak jak tutaj widzicie, to się nazywa wskaźnik sprzęgu do Winterhofa zaczepu. Koszt 39 zł. Takie gówienko małe. To jest wskaźnik, jak zapinamy przyczepę na hak, to pokazuje nam, czy jest właściwie zapięta. I druga rzecz, którą też kupiłem do zaczepu, to są okładziny cierne, które sobie wymienimy, bo wydaje mi się, że te moje, które mam teraz, to już swoje przeszły, przejechały około 10 tysięcy kilometrów i zaczęły nam skrzypieć, więc wymienimy. Koszt tego, znaczy tutaj to akurat drogo kupowałem, bo to jest koszt 209 zł, ale zarazem z tym zamawiałem, więc nie chciałem też jakby, żeby przesyłka, płacić za dwie przesyłki, więc zamówiłem w jednym sklepie, ale standardowa chyba cena tego to jest gdzieś koło tam 180 do 200 zł. Tak mniej więcej gdzieś tam widziałem na Allegro kosztują. To są okładziny do zaczepu Winterhoff WS 3000 i to jest zaczep, który występował po bodajże chyba 2002 roku już. I zazwyczaj jest montowany w przyczepach Hobby. I co mam jeszcze? Aha, mam jeszcze tak. Co do okna. Okno sobie skleimy klejem Acrifixem 116, on to jest 0,116 tak naprawdę Acrifixem. Taki miałem, akurat znalazłem, więc nie szukałem. Dzięki za wszystkie w komentarzach propozycje tych klejów, ale też nie chciałem jakoś tam wydawać specjalnie kasy na to, żeby skleić kawałek plastiku i znalazłem taki, miałem akurat. I sobie tutaj nawet możecie zobaczyć, o, sobie nawet próby robiłem. To w miarę tak, w miarę nawet to się trzymie, po krakowsku mówiąc. Więc zaraz sobie też to wszystko posklejamy. Może nie wygląda to za ładnie, bo to jest taki jakby klej transparentny, jak widzicie, ale zostawię taką. Spróbuję to zrobić tak, żeby ten ślad był jak najmniejszy. Może na czarnym nie będzie tak widać.
No i na razie to chyba wszystko, co by się dzisiaj udało zrobić. Mam taśmę klejącą. Aha, zamówiłem sobie jeszcze, pokażę wam, co sobie jeszcze zamówiłem, bo zamawiałem z tym. Podobno jeden z lepszych środków do mycia. Oczywiście mycia jakichś tam grilli, takich rzeczy. Odtłuszczacz uniwersalny. Megillo. Meglio. Megillo to jak nie wiem, jak to się na to mówi. Megillo. Czy Meglio. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, jak to się nazywa. Ale ludzie ogólnie, gdzie byście nie pojechali, to polecają to, że to jest bardzo dobry środek. Zobaczymy, czy aż taki dobry jest. Będzie okazja, to przetestujemy. No a teraz się pomału bierzemy za... Nie wiem za co, czy za szybę. Może najpierw sobie spróbujemy skleić szybę, bo to też potrzebuje chwilę czasu, żeby to wyschło. Więc zaczniemy sobie od szyby, a później jak się uda, to przejdziemy do zaczepu. No i spróbujemy sobie teraz naprawić ten pęknięty. O, psia krew, ale bym narobił. Dobra, i spróbujemy sobie tutaj wkleić teraz to jakoś sensownie. Widzę, że to nie będzie takiej obsady na... Nie ma tu jakiegoś takiego fajnego dostępu. Wiecie co? Spróbuję to okno otworzyć ogólnie. I podnieść. I podkleimy. Najpierw je otworzymy, zobaczymy. Otworzymy sobie tutaj teraz okno. Roletkę tu podniosę do góry. Też mamy moskitierę i zwykłą roletę. Muszę zobaczyć, co z tą roletą, bo ona coś tutaj nie otwierana za często. I coś słabo chodzi. Dobra, otworzymy sobie okno. Jeden, drugi. Tu na środku też jest trzeci. Tutaj czwarty i piąty. Nie wiem, czy jeszcze są gdzieś? Nie, to chyba wszystko. Przykleiło się po ziemi. O, dobra, poszło. Dobra, wyjdziemy. Z tamtej strony sobie otworzymy. Jak widzicie, tutaj ten otwór względem szyby to tutaj jest dużo, dużo mniejszy. Więc tutaj nie ma strachu, że tu się coś będzie działo. Zobaczcie, ile tu jeszcze jest miejsca między tą zawiasem a szybą. Jeszcze nie myśleli, że to okno jest takie duże. Wcale nie jest takie duże. Szyba jest po prostu duża. No i co, trzeba będzie to obczyścić tutaj. Może uda nam się jakoś przykleić. Jak macie okna, to sobie patrzcie czasem. Bo te uszczelki, które są u góry na takich dużych oknach, to się czasem potrafią od jazdy opuścić. To jak już podnoszę okno, to Sobie od razu sprawdzę. Nie, tu ładnie wszystko przylega. Dobra, ja sobie teraz wezmę tutaj, przygotuję to wszystko, bo tak jedną ręką ciężko jest mi to robić. A wziąłem GoPro, ale też nie ma za bardzo jej tutaj przyczepić, więc sobie tutaj wszystko teraz spróbuję przygotować. A najpierw sobie tutaj to wszystko obczyszczę i spróbuję podkleić to na taśmie klejącej. Zobaczymy, czy da radę. No i od góry będziemy kleić. Nie zabrałem ze sobą opaski na głowę do GoPro, dlatego będziemy tak ze statywu nagrywać. Spróbujemy sobie odtłuścić teraz ten element, trochę tu krawędź z jakichś brudów. Później jeszcze powtórzymy. I teraz powiem wam, co chcę zrobić. Chcę tutaj od spodu dokleić taśmę klejącą i przykleić tam do tego górnego okna. Później tutaj od góry zalać to klejem, przykleić taśmą klejącą i zobaczymy, czy to się uda. I skleić to. Na razie przykleję sobie taśmę klejącą, żeby papier nam nie odleciał. Dobra, nie musi to być pięknie. Ważne, żeby się chciało nam to przykleić do tego górnego okna. Na ile to będzie widać, ale udało mi się to od spodu sobie przykleić na tej taśmie. I tutaj z góry teraz w miarę jest to równo. Spróbujemy to jeszcze troszkę gdzieś tam ponaciągać. Jeszcze trochę od dołu złapać tą taśmą. No i to zakleimy zaraz. Dobra, teraz możecie zobaczyć moje dzieło. Od spodu podklejone i od góry. Od spodu też mam tutaj taśmą zaklejone. Tam jeszcze widzę, że jest taki jakby przerwa duża, ale nie wiem, czy to nie jest tak trochę, że się od ciepła trochę rozeszła ta pleksa. Że i tak chyba w 100% nie dopasuje. No nic, kleimy, no co mamy. Nie ma co się zastanawiać. Teraz sobie tutaj trochę ją nagnę. I tutaj postaram się w tą szczelinkę nalać kleju, bo ten klej jest dość płynny. I później to złapać wszystko i skleimy. Dobra, no co, spróbujemy to skleić. Nie jest to w najszczęśliwszym miejscu. Lecimy. Dobra, teraz to ustawimy tak, jak powinno być. Odłożę klej. Ustawimy to, dociśniemy. Dobra, i niech się klei. Złapę to taśmą. Nie opadało.
Wszystko na taśmę. No dobra. Trzeba to zostawić w spokoju trochę. Ale powiem wam, że jest dzisiaj cieplutko, naprawdę jest słońce takie, że aż gorąco się zrobiło. No i mamy tutaj ten kawałek szybki sklejony. Na razie to nie wygląda fajnie, bo to wszystko jest taśmą tutaj oklejone. Ja tylko mam nadzieję, że to się równo sklei, bo to taki fragment. Teraz to jest chyba ta część się bardziej nagrzała od tej i nie chciało to tak za bardzo ze sobą pasować. Powiem wam, że ten klej tak w miarę nawet szybko schnie. Nie wiem, czy tu gdzieś było napisane, on taką twardość uzyskuje po 24 godzinach. Ale w miarę tak szybko zastyga. Więc powinniśmy zaraz zobaczyć, czy się udało to skleić, czy się nie udało to skleić. Minęło jakieś 5 minut. Zerwiemy sobie teraz tą taśmę, bo nie chcę, żeby ona tutaj się skleiła. To sobie zostawimy, to jeszcze przykleimy później. Ale tą taśmę sobie oderwiemy. Nie chciałem, żeby ten klej tak zasechł do końca. Z tej strony nie jest źle, nie ma tragedii. Wiadomo, że to zawsze coś tam będzie widać, bo to już taki urok. Można by teraz tutaj jeszcze troszkę tym klejem tutaj podlać, żeby to się wyrównało ładnie. Tak zrobię chyba i trochę go tutaj podleję jeszcze od góry, żeby on złapał lepiej. Dobra, dajcie mi chwilę. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Podlałem to klejem jeszcze trochę od góry. Nie wiem, czy złapię ostrość, mam tutaj na tej szybce. Teraz to tak się prezentuje. Bo w rzeczywistości wygląda lepiej niż na tym filmie. Poczekam trochę jeszcze, niech to przeschnie. I zamkniemy szybę. No i tutaj nam się chyba wszystko posklejało. Klej wysechł ładnie. Teraz widzicie, teraz go mniej troszkę widać, bo on się tak rozlał. Tu od spodu też wszystko wyschło. No i tak to wygląda na zamkniętym oknie.
No widać troszkę, nie da się ukryć, że nie widać, ale jest przyklejone. Musi 24 godzinki sobie jeszcze tutaj odczekać i będzie sklejone. Ważne, że już tak nie szpeci. Tutaj jeszcze butlę sobie wymieniłem ostatnio, jeszcze nie założyłem. Podepniemy sobie może jutro też butlę i sprawdzimy, jak grzeje lodówka na gazie, bo może być teraz potrzebna. Bo to nie wiadomo, co to będzie z tymi wyjazdami. Może gdzieś tam na dziko, jak pozwolą, się pojedzie. Więc sprawdzimy sobie jeszcze lodówkę, jak grzeje, jak chłodzi na gazie. No i jak widzieliście, szyba sklejona, niech sobie jeszcze odstoi swoje, bo ten klej jest chyba po 24 godzinach, on tak w 100% już wiąże. Co dalej? No dalej miałem robić zaczep tutaj z tymi naszymi rzeczami, które tam zamówiłem sobie, ale niestety nie wziąłem sobie kluczyka od zabezpieczenia zaczepu, mam zabezpieczenie na zaczepie i nie odkręcę zaczepu, jeśli nie zdejmę tego zabezpieczenia, a klucze od zabezpieczenia zostawiłem sobie w domu, a nie chcę mi się teraz jechać i wracać tutaj, więc zostawię sobie to już na jutro. Jeszcze tak się zastanawialiśmy, co by tutaj zrobić ogólnie, bo teraz z wyjazdami będzie słabiutko ze względu na to, co się dzieje. Z moją pracą też będzie słabiutko ze względu na to, co się dzieje, więc trochę będę miał więcej czasu na jakieś tam filmiki, na nagrywanie. Coś trzeba robić, żeby nie z nudów nie paść i nie zwariować. Dlatego chyba też nakręcę taki, może jutro uda mi się nakręcić tutaj ten filmik o przyczepie. Pokażę wam ogólnie, jak ta przyczepa wygląda. Jest już gdzieś tam na kanale jeden filmik, ale to był taki, powiedzmy, po łebkach robiony. Teraz troszkę dłuższy i troszkę tak dokładniej wam pokażę, co to za przyczepa, co tutaj się znajduje i ogólnie jak się sprawuje. Powiem wam, może uda mi się nakręcić dwa słowa też, jakiś tam filmik o naszym holowniku, czyli Fordzie S-Maxie. No i co jeszcze? No i jakieś tam drobne naprawy, pewnie tutaj jeszcze coś tam się porobi. My mamy taki plan ze względu na to, że ta kwarantanna, te obostrzenia wyjazdowe potrwają jeszcze do 11, to zdejmiemy tutaj te wszystkie zasłonki, popierzemy to wszystkie, tapicerkę całą pozdejmujemy z tych poduszek i wszystko wypierzemy, bo jest teraz na to dobry czas chyba. No i tyle, no i dzięki za oglądanie tego vloga, trzymajcie się zdrowo. Pamiętajcie, nigdzie nie jeździmy, nie wychodzimy z domu, jeżeli to nie jest konieczne. I zachęcam do subskrypcji kanału, bo jakieś tam filmiki na pewno się będą pojawiać. No i jeżeli filmik Ci się podobał, daj łapkę w górę. Jeżeli nie, to łapkę w dół. Mam nadzieję, że takich osób będzie mniej. No i do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć, trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiamy.